Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie na mapie Skandynawii. Jest to gra Free for All. 30 osób znajduje się w lobby. Zobaczymy, jak nam tutaj dzisiaj pójdzie. Na chwilę obecną mamy w miarę ok spot. Może tutaj sobie znajdziemy, będzie troszeczkę lepiej, luźniej, ładniej, przyjemniej, chociaż tutaj też by było fajne. I mam nadzieję, że spodoba wam się gierka. Kto tutaj chce? Ha, ty chcesz, ty co koło mnie stałeś, tyś ty zgłupiał. Ja nikomu nie daję teraz sojuszy już. Nie ma sensu, nie ma znaczenia zbyt wielkiego to, komu dam sojusz, komu nie. Więc lecimy sobie po prostu atakując. I zachęcam wszystkich oczywiście także do analizy tej gierki, zachowania tutaj moich przeciwników. W komentarzach chętnie odpowiem, chętnie też coś napiszę od siebie, jeśli będą jakieś pytania. I lecimy sobie z tematem tutaj ataku. Oczywiście będziemy chcieli ten islam tutaj zniszczyć kompletnie w miarę możliwości, żeby jak najmniej miejsca miał do rozwijania się. No teraz możemy dać ten sojusz, to znaczy pakt o nieagresji kilku osobom. Crash mi widzę już zadowolony jest z niewiadomego powodu, bo dałem mu sojusz. Chyba. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Lecimy sobie tutaj. Wszystkich tu wybijamy. Tu widzę ej, hola hola, ty kolego. Nie zadłużyś? Nie zadłużyś, przyjacielu? Ej, nie, nie, nie. Kolego, tak to nie robimy, tak my się nie bawimy. Ziomuś. O, tutaj ten wyfullsendował. Sobie to jeszcze zbiorę. To sobie też zbiorę, bo to też bot jest oczywiście. Tutaj damy mu serducho. Bo czemu nie? To mnie bije. No właśnie. Damy mu tu serducho, niech se ma. I jak to wygląda teraz? Teraz to wygląda w miarę ok. Osmali. Damy ci Osmali, damy ci temu, damy tu temu, temu też, temu każemy atakować to mamy koronę, jest ładnie, jest sympatycznie, jest przyjemnie. Crash mi w ogóle tutaj jakieś dziwne rzeczy odwala. Ja tutaj sobie kolekcjonuję tylko jednostki i to mnie tylko intererem, nic więcej. Ten ładnie dostaje. Oj, ładnie dostał. Oj, bardzo ładnie dostał. Aż się poczęstuję też kawałkiem tego przyjemnego ciasta. Sobie możemy zachować delikatnie tej ilość posiadanego terenu. Dobić sobie naszego przeciwnika jeszcze bardziej. Czekali, czekali tutaj, żeby na mnie nie czekali tylko.
Dobiliśmy sobie przeciwnika i teraz odkładamy sobie pieniążki. Pieniążki odkładamy. Tutaj bardzo duży kolega się zrobił nam niestety. Ty byś nie chciał tego atakować i ty byś nie chciał tego zaatakować przypadkiem. Co wy na to? No tutaj różnica w zasadzie nie jest duża między mną a tutaj Turcją pierwszą. Ty tak, atakuj kolego. Ty też sojusz. Z kolei jednostkowo, nie? Jednostkowo to ty, Sharpie, na przykład powinieneś atakować w prawo, bo masz przewagę 2 miliony jednostek, a tego nie robisz. To jest dla mnie dziwna rzecz. Wręcz nie do zrozumienia. Ty, kolego, się trzymaj. Ja tutaj mogę coś zadziałać. Mogę tego teoretycznie zniszczyć. No to atakuj. No co tu płynie? Nie wiem, co tu płynie. No, atakuj tego. O, dobrze, zaatakował. Dobra, to ja teraz też mogę już sobie zaatakować na spokojnie. I sobie zaatakujemy tak o style, żeby po prostu przejąć tutaj całość już, no nie? Żeby nam tu nikt nie stwarzał problemu. Crash mi tutaj ładnie pada. A ten co chce? Co tu się zadziało? Co tu się zadziało, moi drodzy? Co tu miało miejsce? Proszę państwa, co tu miało miejsce? Nie mam bladego pojęcia, co tu się stało. Ten niebieski jeszcze full sendnął tam gdzieś. Jezus Maria, co to się stało? Niewiarygodne, niewiarygodne, proszę państwa. Nie wiem, co tam się zadziało. No ale jak się zadziało, tak się zadziało. Ja teraz muszę zbierać jednostki, bo mam 130 tysięcy pikseli. Graniczę tylko z Turcją, którą bez problemu raczej pokonam. Z tobą mogę sobie sojusz wziąć. Chcesz sojusz? To ty na to. Teraz muszę tylko i wyłącznie odkładać sobie jednostki. Bo o to tutaj chodzi. Dobra. Odłożyliśmy. Mamy czerwony interest rate, więc możemy atakować tutaj delikatnie. Tak jest. Jest. I tutaj jeszcze sobie wyślemy. Tu sobie wyślemy. Tutaj już zbotował nam kolega, więc ładnie sobie poprzejmujemy ten teren także. Biały teren. Ten biały teren także sobie poprzejmujemy.
I wygląda to całkiem sympatycznie. Tutaj także, nie wiem, czy Sharpie z Turcją będą w stanie mnie tutaj pokonać, czy raczej nie. No ale zrobili co mogli, wydaje mi się. W tym przypadku nie mieli zbyt dużo szans na cokolwiek więcej. I zaatakujemy ich oczywiście. I tutaj, no, Turcja zrobiła co mogła. Oczywiście, o, Sharpie mnie zaatakował. Nieładnie, nieładnie, przyjacielu, nieładnie. Myślałem o tym, żeby z Sharpiem akurat zwołtować, ale jak stwierdził, że woli mnie zaatakować niż wołtować, no to dobrze, no to będzie miał przegraną w takim razie. I jak byśmy mogli tu zaatakować? Wydaje mi się, że tu dobra opcja była do ataku, czyli tutaj na samym środku. Dokładnie. Teraz sobie poczekamy, albo tak za 8 milionów mu przydzwonimy delikatnie. Z nimi właściwie nie wiem po co. Tutaj nawet Polacy nie są, nie wiem. Więc nie ma potrzeby z nimi wołtować czegokolwiek. Tutaj zaatakujemy. Nie wiem, czemu Sharpie mnie zaatakował, serio. Mógł nic nie robić, naprawdę, mógł. A teraz już mam 59%, więc tak czy owak nie mają szans mnie pokonać w żadnym możliwym przypadku. Więc będziemy sobie delikatnie tutaj, dobra, wybijemy go. Nie ma co tutaj się pieścić z przyjacielem. O, Psychokiller też mnie zaatakował. Jak widać w tej grze ufać nie można nikomu. Więc to jest takie, że niby dam ci sojusz, ale jak coś, to bym cię... A, teraz chcesz vote for peace. Nie, nie, nie. Z Kamikadze se zrobię vote for peace, bo w sumie o. I Kamikadze mnie zaatakował. Ja po prostu... Szkoda słów, szkoda słów, naprawdę. Szkoda słów. Face palm i tyle w tym temacie. Dobra. <laughs> Ten się rozjeżdża po tym. Co on robi w ogóle? Co on robi? Co on działa? A oczywiście pogratulujemy wszystkim za gierkę i mamy 99%, więc uznaję to za wygraną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i oczywiście komentowania. Do następnego. Trzymajcie się. Hej!